Czołem, nazywam się Kuba Potocki i zapraszam Was na mały poradnik w deszczu, jak postawić sobie taki oto słup treningowy z oponą w ogrodzie, gdzieś koło domu czy na działce. Zapraszam. Od jakiegoś czasu chodzi mi po głowie prosty, może nie najtańszy, ale jak najprostszy sposób, żeby postawić sobie tutaj w ogrodzie instalację, dzięki której będzie można regulować sobie wysokość podczas nauki cięcia ostrą bronią. I po długich poszukiwaniach w odmętach internetu napotkałem na ciekawe rzeczy, które można kupić praktycznie w każdym sklepie budowlanym i które można by wykorzystać właśnie przy konstrukcji albo takiego palika do testu cięć, albo jak później okazało się, że to, tak mi się wydaje przynajmniej, bo jeszcze tego nie testowałem, będzie konstrukcja wystarczająco solidna, no to można z tego także skorzystać i postawić sobie pal z oponą do nauki serii strzałów. No i zobaczymy, jak nam to teraz wyjdzie. W pierwszej kolejności będziemy potrzebować pala. Z palem jest o tyle problematyczna sprawa, że one są strasznie głupio nazywane w sklepach budowlanych. To na przykład jest kantówka. Ja na ogrodnictwie się nie znam, ani tym bardziej na budowaniu płotów, ani pergoli i w życiu bym na coś takiego nie wpadł. Natomiast wyszukując różne słupki i pale, no, wyskakują nam w Google wyniki, które zupełnie nie odpowiadają temu, co chcielibyśmy uzyskać. Więc zapamiętajcie, kantówka o wymiarach 7 na 7, czyli ta grubość kantówki to jest 7 cm na 7 cm i wysokości są różne. Ja wziąłem taką na wysokość 150 cm, bo ona mieściła się jeszcze w taniej przesyłce. Kupowałem to przez internet, nie chciało mi się jeździć do sklepu budowlanego, tym bardziej, że w moim Yarisie no, dłuższego pala bym po prostu nie zmieścił. Ale 150 cm powinno nam w zupełności wystarczyć. Jeśli ktoś jest wyższy, no to proponuję tam nawet chyba do 2,5 metra takie słupki można dostać, więc nie będzie najmniejszego problemu. Kolejnym elementem będzie tak zwana kotwa, czy szpic, czy podstawa. Różne nazwy obowiązują. Ja w podpisach na dole Wam opiszę konkretnie, jak to coś się nazywa, ale jest to element, który wbija się w glebę. One są, z tego co kojarzę, w kilku wariantach. Ja wziąłem taki o długości 90 cm, dłuższych niestety nie było, żeby nasz pal był jak najbardziej stabilny. Wiadomo, że przy dużej intensywności uderzeń konstrukcja może być chwiejna i im głębiej to wbijemy, tym lepiej. Co ciekawe, on tutaj ma miejsce na dwie śruby do wkręcania. Ja z tego względu, że chciałbym na tej jednej podstawie montować te kantówki różnych wysokości, Ze względu na to, że będę ciął różne pozorniki ostrą bronią na różnych wysokościach, no to nie będę ich teraz wkręcał, ale tylko zaznaczam, że taka możliwość jest. Będziemy potrzebować też drugą kantówkę. One są najkrótsze długości 1 metra, więc taką kupiłem. Odciąłem z niej taki kawałek, teraz się schylę, który będzie dopasowany do naszej kotwy w taki sposób, że tutaj mamy, nie wiem, 2 cm, które wystają ponad nią. Jak będziemy walić młotem ogrodowym w kotwę, no to głupio jest uderzać od razu w tą podstawę, która się pewnie od razu pognie, przepraszam. Więc mamy tutaj taki mały fragment drewniany, który będzie nam dobrze wbijał ją w ziemię i nie powinien jej uszkodzić. No ale to jeszcze tego wszystkiego nie testowałem, to jest na razie czysta teoria. Ostatnimi elementami, które będziemy potrzebować, będą oponki. W liczbie mnogiej, ponieważ tych opon będziemy potrzebować trochę więcej. Ta największa, jej parametry zaraz się wyświetlą pod spodem, to jest opona ze starego Peugeota 406. Największa opona, jaką miałem w garażu, wytaszczyłem ją i ona pójdzie nam na wierzchołek słupa i w momencie uderzenia będzie okręcać się wokół słupa, tak żebyśmy musieli ją gonić. Te dwie opony to jest stara opona z Jariska, a to jest typowa opona z maluszka. One będą nam obudowywać podstawę słupa z tego względu, że jeśli chcielibyśmy trenować strzały, nie wiem, z jednej ręki w nogi, no to bez sensu walić jest bronią treningową w słup, tylko też dobrze jest mieć tam jakąś amortyzację. I to w zasadzie tyle. Jak widzicie, tych elementów jest bardzo niewiele. Sama budowa nie zajmie mi więcej niż kilkanaście minut, <laughs> biorąc gruby zapas na to. No i o to mi chodziło, żeby to było łatwe w budowie czy w konstrukcji, a niekoniecznie najtańsze. Wiadomo, że można kopać dół samemu, wziąć sobie kawałek jakiejś belki, nie wiem, przytaszczyć z lasu czy skądkolwiek. No i też spełni swoją rolę, prawdopodobnie nie będzie zbyt wytrzymały, no ale praktycznie za darmo można coś takiego sobie postawić. Natomiast tak jak mówię, ja jestem leniwy, a tym bardziej, że nie mam ostatnio za dużo czasu i chcę jak najmniejszym nakładem pracy postawić sobie słup w domu. No to kopiemy. A w zasadzie wbijamy. Ok, jeszcze jedna kwestia, zanim zaczniecie wbijać. Znajdźcie sobie dobre miejsce do wbijania, to znaczy, żebyście nie mieli żadnych przeszkód w promieniu 3 dużych kroków.
Żeby teren był w miarę równy, bez żadnych wypukłości, żeby sobie kostek nie poskręcać. Trzy kroki dlatego, że więcej nam nie jest potrzebne. I tak wokół tego pala będziemy chodzić po okręgu lub będziemy stać naprzeciwko niego i mniej więcej w podobnym dystansie, w dystansie ewentualnie jednego kroku będziemy go oklepywać. Także trzy kroki to jest z takim bezpiecznym zapasem, żebyśmy przez przypadek plecami na coś nie wpadli. Jeszcze jedna kwestia. Jak zaczniecie wbijać tą kotwę czy podstawę, to pamiętajcie o tym, że jak poczujecie jakiś opór podczas wbijania w ziemi, żeby na siłę nie starać się przez ten opór przebijać, bo może się okazać, że to jest kawałek dużego kamienia, który po prostu wam tą kotwę pognie, a i tak się przez niego nie przebijecie. Więc jak napotkacie coś takiego, właśnie taki potężny opór, albo usłyszycie inny dźwięk podczas wbijania, no to dobrze jest przesunąć się tam pół metra czy metr w jedną czy w drugą stronę i zacząć wbijać od nowa w innym miejscu. No, to chyba tyle wskazówek takich praktycznych. A tak naprawdę zobaczymy, jak nam to wszystko w praniu teraz wyjdzie, bo tak jak mówię, to jest dla mnie jedna wielka niewiadoma i nawet jak to uda mi się postawić, to nie wiem, czy podczas okładania tej opony cała konstrukcja nam się nie zawali, więc jest też taki dreszczyk emocji. A żeby dodać jeszcze więcej dramaturgii, zaraz nam się rozpada, więc będziemy wbijać w deszczu, ociekać wodą i w ogóle będzie zajebiście i epicko. <laughs> Dobra, wbijamy. Ok, najpierw wbijamy to siłą własnych mięśni i ciężaru ciała w miarę pod kątem 90 stopni względem podłoża. Wiadomo, że to się nie da tak idealnie cyrklować, ale już nam to w miarę dobrze siedzi. Teraz wchodzi nam mały kloceczek, który wcześniej przycięliśmy i zaczynamy wbijanie. Bijemy. I to powinno wystarczyć, teoretycznie. Osadzamy teraz nasz pal. Chyba nie ma to większego znaczenia, którą stroną. Jest lekko chwiejny. Zobaczymy, czy to w ogóle wytrzyma cokolwiek. Nasadzamy oponę, ale zanim tą górną, to najpierw sobie zrobimy podstawę z tych mniejszych. Ja sobie je przygotuję. Raz.
Ok, jak widzicie, w tych oponach jest jeden wielki syf. To jest minus przechowywania ich pod chmurką, bo tu wewnątrz, gdzie jest dętka, gromadzi się mnóstwo płynu i szczególnie to jest niebezpieczne przy tej dużej oponie, niebezpieczne w cudzysłowie, jak nie będziemy ją po treningu ściągać i odkładać pod dach, to przy następnym treningu będzie w niej pełno wody i pierwsze strzały będą się kończyć tym, że będziemy zbryzgani błotem. To są niby takie oczywiste rzeczy, ale warto o nich wspomnieć, żeby potem nie było niespodzianki, niepotrzebnego prania. Te 4 opony z Yarisa nam powinny starczyć. Zresztą ułatwię sobie. 4. Osadzamy pal. I na koniec wisienka na torcie. Ja to zrobię w taki sposób. Jak widzicie, sięga mi ona mniej więcej do początku szyi. Natomiast jak stanę w postawie szermierczej, to moja głowa, no jestem odrobinę wyższy od niej. Ale sama opona powinna, według mnie przynajmniej, symulować ramiona, żebyśmy bili od ramienia do ramienia. Testujemy wasterem. Jeszcze jedna kwestia, zanim zaczniemy nakurwiać w oponę. Pamiętajcie, żeby nakurwiać zawsze drewnem. Stal dosyć kiepsko reaguje na cel, jakim jest właśnie opona. I jest też taki problem, że tutaj nawet widać po moich ostatnich eskapadach oponowych, waster bierze dużo brudu i fragmentów gumy z tej opony i one zostają później na klindze. W momencie, gdy wiadomo, że wasterem walczymy bezkontaktowo, albo w powietrze, albo właśnie na celu jakimś takim statycznym, nieożywionym. Natomiast federem walczymy w pojedynkach z żywym przeciwnikiem, czy w sparingach i głupio, żeby później przeszywki były całe czarne od tych fragmentów gumy. Zresztą jak spróbujecie sobie starą walnąć parę razy w oponę, zobaczycie, że coś jest nie tak. To nie zachowuje się optymalnie. Natomiast drewno fajnie opona amortyzuje, w ogóle drewno się fajnie odbija od opony i jeśli ktoś ma problemy z nakręcaniem serii strzałów, no to opona jest niezastąpionym partnerem do tego, bo symuluje fajnie kontakt z nadlatującą klingą przeciwnika, od której też się możemy odbić. I później to się przekłada na realne umiejętności sparingowe. Przy seriach ciosów oczywiście. No to jedziemy, mój paliku kochany.
A, tego jest bez sensu. Wytrzymał. Miodzio. Dzięki za uwagę. Do następnego. Nie zapominajcie, idźcie nakurwiać na palu, w powietrze, gdziekolwiek, byle mieczem. Na razie.